Jak każdy z was wie, moja gra na serwerze od początku nie wygląda za dobrze. Ginąc i odradzając się, stałem się jednym z najgorszych graczy. Dlatego ja w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak z najgorszego gracza stałem się jednym z lepszych, nawiązałem kilka sojuszy i odkryłem jeden z najlepszych patentów na zdobycie serc. To jest Plemie SMP, a ja zapraszam was do oglądania. Wszystko zaczęło się od mojego odrodzenia, a odrodził mnie Kaiczii. Jak większość z osób z was wie, na ostatnim odcinku niezłą miałem wojnę z Kaiczii. Jednakże konflikt został cały wyjaśniony i odrodził mnie bez wymagania żadnych serc, ale warunek był jeden: mieć sojusz z nim i z Tytonskiem. Jednakże gdy się odrodziłem, napotkałem na jeden problem. Miałem inną klasę. Był to Guardian, czyli jedna z najgorszych klas na serwerze. Jej plusami było to, że widziałem wszystko pod wodą, szybko pływałem, poruszałem się, jakbym latał na creativie, a na powierzchni mogłem być tylko 10 sekund. Wtedy się bardzo zdenerwowałem i zacząłem szukać patentu na to, aby dłużej żyć na powierzchni. Był tylko jeden. Mieć hełm żółwia, co było tymczasowo niemożliwe do zdobycia. Chciałem wrócić do bazy, ale Bisu chciał ze mną sojusz i wspólną bazę, dlatego udałem się za nim. Nie zwracajcie uwagi na to, jak w każdej chwili mogę mieć innego skina, ponieważ troszeczkę miałem problemów technicznych z nowym skinem. Mnie i Bisa oddalała jedna rzecz: klasy. On nienawidził wody, wręcz ja ją kochałem. To był nasz jeden wielki minus. Dlatego jak szliśmy do bazy perłami, to niestety musiała odbyć się akcja ratownicza.
Ej, pomóż mi, umrę.
Jak to? Gdzie jesteś? Czekaj. Jestem, widzisz mnie teraz na mapie. Mów mi, gdzie mam iść.
Widzę, ale nie wiem dokładnie, gdzie to było. Ogółem to...
No dobra, to wbij na sekundę, na sekundę tylko.
Patrz na mapkę, patrz na mapkę.
Czekaj, czekaj, już patrzę, czekaj, czekaj, czekaj.
Widziałeś?
Dobra, jesteś w tej rzece.
Tam na górze. Dobra, i pamiętasz, gdzie to było? To mniej więcej tu. Musisz teraz to zalepić wszystko.
Czekaj, ja zobaczę, gdzie ty byłeś, czekaj, już ci mówię.
A masz screeny? No.
Dobra, czekaj, bo mi to zajmie około, no, dobre parę minut i ja, głód mi się kończy.
To weź się odsuń i wbiję na chwilę.
Dobra, czekaj.
Tylko patrz.
No czekaj, patrzę, gdzie jesteś, no.
Mogę wbijać?
No możesz, możesz, możesz. Dobra, dobra, widzę, widzę, widzę. Dobra, tu jesteś. No tu jesteś, tu równo stałeś.
Musisz tutaj... To musisz odcedzić to potem. I to też przesuń o jedno tutaj to. O, tak też możesz.
Czekaj, to ja ci tu otworzę tak wielko, nie? Tak, żebyś miał dużo tego. Dobra, mam nadzieję, że uda się ta misja ratunkowa, czekaj. O nie, o nie.
Wbiję na chwilę może, co?
Czekaj, nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, możesz dołączać.
To wbijam na chwilę, powiedz, jak wyjść.
Dobra, jesteś, jesteś, jesteś.
Git, dwa serca miałem.
No i pięknie.
<laughs> Dobra.
Zanim jednak dotarliśmy do bazy, Tajtosek przyleciał do mnie i mi dał prezent. A był to hełm z Respiration 3. Respiration 3 to enchant, który umożliwia długie życie pod wodą. Ja miałem to na odwrót i byłem bardzo szczęśliwy. Z Bisem razem zrobiliśmy wejście do mojej bazy i tak chciałem wrócić do swojej. Ale po drodze Zginąłem, razem z hełmem. Odrodziłem się w wiosce i znalazłem czyjeś diamentowe itemy, a więc je zebrałem. Miałem plan iść po ten hełm, jednakże był on bardzo głupi, ponieważ straciłem 4 serca, ponieważ woda czasami się bagowała i nie mogła się normalnie postawiać. Gdy dotarłem w końcu na miejsce, gdzie zginąłem, okazało się, że hełm, który straciłem, już na zawsze zniknął. Najprawdopodobniej zebrał go jakiś szkielet albo zombiak. Dlatego wróciłem ponownie do bazy i wymyśliłem pewien plan. W mojej wiosce już nie było kompletnie villagerów, aby znaleźć Enchant Respiration 3, ale centralnie obok mojej wioski była kolejna wioska, gdzie było bardzo dużo villagerów, dlatego poszedłem tam. Całość szukania zajęła mi około 40 minut, ale w końcu się udało. Jednakże nie starczyło mi emeraldów, dlatego aby zatrzymać ofertę, by villager jej nie zmienił, musiałem kupić bookshelfy. Oficjalnie po kolejnych 40 minutach starania się, aby znaleźć emeraldy, udało mi się i miałem Respiration 3 i wracałem do domu. Później poszedłem do kopalni po bardzo dużą ilość surowców i miałem jej naprawdę dużo. Gdy wróciłem, miałem plan zrobić full seta, ponieważ miałem villagera z Protectionem 3, Sourcem 2 i Mendingiem, czego było więcej brakować. Jedyne, co mi mogło brakować, to Unbreaking, ale załatwiłbym go sobie później w Enchanting Table. Z racji tego, że miałem villagera Protection 3, to się troszkę rozmyśliłem, ponieważ chciałem mieć Protection 4. Jednakże w Minecrafcie działa system, jeżeli połączymy Protection 3 z Protectionem 3, to tworzy nam się Protection 4. Dlatego miałem szansę na Protection 4. Lecz zabrakło mi niestety expa, dlatego poszedłem do podwodnej kopalni i znalazłem parę rud serc, które później wyjaśnię. Ale w końcu napotkałem rudę, która zobaczcie, co zrobiła.
Ja nie mogę.
Uzbroiłem się w nieco fajne itemki i poszedłem. Wiedziałem, że jest 60% szans na to, że nie odzyskam tych itemów, ale o dziwo się udało. Później zacząłem robić sikiery, znów zacząłem pływać po kopalniach w poszukiwaniu expa. Zacząłem się handlować z villagerami, ale wszystko szło powolnie, dlatego chciałem sobie zrobić wszystkie narzędzia, jak i zbroje w księgarni. Ale potrzebowałem do tej dużej ilości expa. Jedynym miejscem, gdzie mógłbym to zdobyć, to była ekspiarka endermanów. Jednak do tego potrzebowałem dobrego miecza, ponieważ mój miecz był za słaby. Dlatego postanowiłem iść ponownie do wioski, która była obok mojej, tam znaleźć villagera z przynajmniej sharpnessem 4. Przez godzinę szukania nic nie znalazłem. Ale nowy gracz, czyli Agromek, miał już bardzo dużo dobrych itemów. Potrzebował on lapisu i umówiliśmy się na trade'a lapis za miecz. A więc tak zrobiliśmy. Wszystkie trady zaczęły iść po dobrej mojej myśli i udało mi się zrobić klatę z Torsem 3, Mendingiem i Protection 4. Miałem w planach robić dalej zbroję, ale przyszedł Samuel, który obdarzył mnie bardzo dobrą zbroją. Wtedy już byłem niezniszczalny, ponieważ w tej zbroi szkielet bądź zombiak w ogóle by mi nie zadawali serduszka. Jak każdy z was wie, Samuel przyszedł w sprawie rajda. A więc go zrobiliśmy. Niestety, ale nie dokończyliśmy go, ponieważ zabrakło nam jedzenia.
Stefcio dziwnie się kręcił, dlatego postanowiłem schować villagera o kratkę niżej i doładować więcej książek do księgarni, by wymaksować sobie wszystkie itemy. Ale dowiedziałem się o pewnej informacji. Okazało się, że ekspiarka jest płatna i 8 bloków się płaci na dzień. Dlatego poszedłem do kopalni. Finalnie, gdy wszystko już miałem, zacząłem robić łuk i przemyślałem pewną sprawę. Zauważyłem, że mam tylko parę totemów, dlatego zastanowiłem się, czy ich nie zwiększyć, robiąc raid. Zastanawiałem się, gdyż to najwięcej serc mi mógł zadać Devastator, a zadawał on tylko jedno serce. Przy paru totemach i dużej ilości jedzenia postanowiłem iść. Przygotowałem sobie także bardzo dobry łuk na to. I poszedłem. Rajd cały poszedł pomyślnie. Troszeczkę mogło być problemów, ale było wszystko ok. Moja zbroja była OP, brakowało mi w niej tylko jednego szczegółu, aby była netherite'owa. Wiadomo, netherite'u nie musiałem mieć dużo, ponieważ wystarczyły tylko 4 sztabki, by mieć całego seta. Ale jakbym poszedł z Guardianem do netheru? Przecież ja muszę non stop używać wody. Wiadomo, że mam potki, mogę non stop wchodzić i wchodzić do netheru. Tylko że w netherze respię się na około 50 kratce. I nie wiadomo, czy bym zdążył na 50 kratce wrócić. Dlatego wymyśliłem jedną z najlepszych rzeczy. A mianowicie zejść na 15 kratkę, czyli na kratce, gdzie najczęściej jest spotykany netherite i tam postawić portal, aby przechodzić do overworlda i być w wodzie. Nie wiedziałem, że netherite można znaleźć aż tak szybko, dlatego znalazłem parę, ale straciłem totem. Dlatego z netherite'em całym, który udało mi się uzbierać, popłynąłem do wioski po totem w razie kolejnej śmierci. I przy okazji zrobiłem sztabkę netherite'u. Ale nagle, gdy szedłem tunelami netheru, stała się jedna z najgorszych rzeczy. Pogubiłem się w tunelach, a potki mi się skończyły i zacząłem tracić tlen. Zacząłem na replay modzie szukać tunelu i okazało się, że jest on bardzo daleko. Dlatego musiałem czekać na osobę, która by przyniosła mi potki. Ale ja nie chciałem czekać, dlatego postanowiłem się podjąć wyzwaniu i zrobić to jeszcze raz. Ale wystąpił jeden z problemów. Gdy wszedłem na świat, serwer się zbagował i wpadłem pod ziemię, gdzie nie wiedziałem, gdzie jestem. Cały czas straciłem powietrze i nagle wyskoczyłem do góry. I zacząłem ginąć. Dlatego wyszedłem z serwera i musiałem już czekać na pomocnika. Na szczęście nie musiałem się bardzo wysilać, ponieważ wystarczyło, żeby wszedł do netheru i tam od razu by były potki. Na szczęście one tam zostały. A tą osobą był xFelt, z którym gadałem i zapytałem go, czy mógłby mi pomóc. No i zobacz, tam jest woda, nie? Wejdź do netheru. Patrz, wejdziesz, tam powinny być dwie potki chyba, nie? Tak, widzisz? No, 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 no. I teraz idź tam. Idź, idź jakby do mnie. Dobra, szybko, ja ginę, ja ginę. Dobra, szybko. Czekaj. Bo ja mam szybkie bieganie dzięki Guardianowi. Ja nie mogę, ja nie mogę, ja zginę.
Dobra, dobra. Nie, nie, czekaj. Dobra, jest. Jest. Dziękuję ci, dobrodzieju. Czekaj, co mogę ci za to dać? Kurde. Chcesz iść ze mną do mojej wioski? Czekaj, chodź ze mną, to ci dam od razu tą sztabkę, dobra? Pomógł mi i mu dałem sztabkę netherite'u. I poszedłem ponownie do Netheru, żeby zebrać do końca sztabki netherite'u. I od razu na wszystkie narzędzia, ale je użyłem dopiero później, ponieważ nie były jeszcze one dokończone. Dobra, i generalnie sprawa jest taka. Dobra, i teraz robimy tak. Bierzemy netherite. Bierzemy bloki złota. Wszystko w sumie rozłączamy. I łączymy... O nie, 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 nie. No tak, zapomniałem o tym hełmie. Dobra, będziemy to robić ogólnie w wodzie. I bierzemy sobie netherite i calusieńki przerabiamy. Teraz bierzemy naszą zbrojkę i uwaga. Wszystko teraz przerabiamy. I teraz, dobra, zdejmujemy to. To też przerabiamy. Mam to, co chciałem osiągnąć na tym serwerze. I bierzemy tą łopatę, ją łączymy z tym. I to tyle, co tymczasowo łączę, bo jeszcze troszkę ulepszę sobie mieczyk. Kilof to na 1 000 000% i sikierę muszę jeszcze zrobić. Teraz czuję się jak totalny szef. Naprawdę. Wtedy otoczyłem się jako jeden z najpotężniejszych graczy na serwerze. Jednak nie mogłem się do tego przeczuwać, ponieważ miałem tylko zbroję. Choć co prawda dawała ona bardzo dużo, ale z życia mi było źle. Musiałem dokończyć wszystkie narzędzia, aby były idealne. I w końcu po 2 godzinach chodzenia po wioskach i kupowaniu mendingu i różnych enchantów, ekspieniu w endzie parę razy, udało mi się. Miałem to. Ale wróćmy do jeszcze jednej kwestii. Do tego, dlaczego nie mogę być najpotężniejszym graczem na serwerze. Chodzi tutaj o sprawę serc. Jak wiecie, większość serwera jest uzbrojona w netherite'owe zbrojki i przeciętnie z większością serwera mam sojusz. A nowych graczy dołącza raz na ile. Dlatego jedynym awaryjnym wyjściem na zdobycie serc było wydobycie ich. Było ono ciężkie, ponieważ rudy serca były rzadkie i one naprawdę bardzo rzadko się zdarzały. Jednakże po półtorej godziny kopania udało mi się zebrać 2 serca, a później postanowiłem zrobić to samo. Miałem już 8 serc, niestety nie 9, ponieważ zabrakło mi jednego totemu, ale zrobiłem raid.
Dzięki czemu miałem 9 serc. Później zauważyłem, że dalej na Discordzie widnieje nieznaleziona księga Baziego, dlatego postanowiłem ją szukać. Szukałem jej około pół godziny, aż w końcu mi się udało. Niestety ktoś ją już znalazł, ale znalazłem Shulkera, z czego się bardzo ucieszyłem. Poszedłem znowu do kopalni, ponieważ chciałem mieć 11 serc, aby mieć o jedno serce w końcu linijkę wyżej. Pierwszy raz na serwerze. Ale zamiast zjeść tych serc, wytradowałem się z Keichim na elytrę, na jego live'ie.
No, wytyfy.
Ja mam przy sobie dwie elitry, ale jednej elitry.
Ale nie oszukasz mnie.
No, dajesz.
Dobra, no dawaj, dawaj, no.
Ja bym mu nie ufał, jak coś.
Dam ci.
No rzuć mi pierw, rzuć mi pierw. Ale trzy miały być.
Jak to dwa?
Trzy.
Dwa mówiłeś wcześniej, Karci, oszukujesz.
Dobra, niech będzie ci.
No.
<laughs> Nie no już chodź.
Widzicie, widzowie, jak jest, widzicie?
Masz. Ała no. Ała, a.
Dawaj tego.
I miałem w końcu elytrę. Na drugi dzień wróciłem do wioski. Postanowiłem sobie zrobić nową bazę i legalną, ponieważ tą bazę, co miałem, była ona niestety nielegalnie. Ponieważ na tym serwerze bazę można mieć tylko od 0 do 1000 kratek. Dlatego ja przeprowadziłem wszystkich villagerów, a także przeniosłem moje wszystkie itemki. Moja elytra miała bardzo jedną dużą wadę. Szybko się niszczyła. Dlatego poleciałem do wioski, gdzie się handlowałem patykami i tam udało mi się znaleźć villagera, który miał Unbreaking 3. Połączyłem to z elytrą i już elytra się bardzo wolno niszczyła. A jak gdy wróciłem do mojej wioski, rozbudowałem moją bazę i wygląda ona tak. A ja kontynuowałem dalej robienie dobrej zbroi dla Samuela. W końcu po dłuższym czasie udało mi się. Ja niestety miałem tylko jednego shulkera, dlatego podjąłem się wyzwania iść do Endu i znaleźć End City, by pozabijać większość shulkerów, z których bym miał skrzynki shulkera. I pierwsze shulkery znalazłem. Nawet odkryłem jedno End City, gdzie była elytra. Udało mi się zebrać bardzo dużo shulkerów, wszystko sobie ładnie posegregowałem, a elytrę w dalszej przyszłości będę miał w planach ulepszyć. Jednak gdy chciałem zrobić raid, to znienacka zaatakował mnie Favo. Dlatego odłożyłem moje wszystkie rzeczy do Ender Chesta i straciłem niestety przy tym jedno serce. I tak oto rozpętała się jedna z największych wojen na serwerze. Miałem wtedy 8 serc i miałem plan, aby zdobyć ich więcej. Dlatego umówiłem się z graczem Mixable, z którym miałem sojusz, na trade'a. Dałem mu nieco fajne itemy za 3 serca, w tym elytrę. Wtedy miałem 13 serc. Poleciałem do Endu w celu znalezienia znów zapasowej elytry. Okazało się, że z całego Endu wyniosłem 5 elytr, czego jedną dorzuciłem do Samuel Boxa. I tak oto stałem się jednym z lepszych graczy na plemie SMP.